Dzień dobry. 12-woltowe wiertarko-wkrętarki Metabo Powermaxx występują w dwóch wersjach, klasycznej i udarowej. Na ekranie widzicie w tej chwili wersję klasyczną, o której nakręciłem już dwa filmy. Na jednym z nich wyjmowałem ten model z pudełka, porównywałem gabarytami z niewielkim, jak mi się wcześniej wydawało, wkrętaczkiem z Lidla oraz opowiedziałem o jej podstawowych parametrach. Na drugim filmie adoptowałem futro do lepszej obsługi bitów. To było 3 lata temu, w międzyczasie sporo się pozmieniało, no i byłem w stanie doposażyć firmę w drugą wkrętareczkę Metabo Powermaxx, tym razem w wersji udarowej. Uznałem, że jest to doskonała okazja, żeby porównać te dwie wersje, ponieważ wielu przeszukuje internet przed podjęciem decyzji, który model kupić. Na pierwszy rzut oka te dwa urządzenia się niewiele od siebie różnią. To samo dotyczy parametrów katalogowych, które mamy w katalogach. Mają jednakowe maksymalne obrotowe momenty, miękkie rzędu 17 Nm, twarde rzędu 34 Nm. Podobnie zachowują się również przełączniki sprzęgła. Zarówno w jednej, jak i w drugiej wersji sprzęgło można regulować, ten regulowany moment obrotowy można regulować w zakresie od 0,5 do 5 Nm. Jeżeli chodzi o wiercenie maksymalne, to w obu wersjach w stali można wiercić do 10 mm, w drewnie miękkim do 18 mm. No w wersji udarowej dochodzi jeszcze parametr wiercenie w murze i jest określony na 10 mm. Trochę to dziwne, bo wydaje mi się, że futerka są jednakowe w obu tych modelach. Natomiast w wersji BS, bezudarowej, futerko ma możliwość zamocowania wierteł od 1 do 10 mm, a w wersji udarowej od 1,5 do 10 mm. W wersji udarowej określony jest również określona jest maksymalna liczba udarów na minutę, jest to 21 tysięcy udarów.
Co Wam tutaj mogę powiedzieć? Mam przed oczami obie karty katalogowe i tutaj one według tych kart bardzo się różnią ciężarem. Według katalogu ciężar wersji bezudarowej z zamontowanym akumulatorem to 800 gram, a w wersji udarowej 1120, 1,12 kg. Ja tutaj mam wagę przygotowaną, dlatego że coś tutaj mi się nie zgadza. A nie zgadza mi się dlatego, wersja bezudarowa, producent podaje ciężar z akumulatorem 0,8, czyli w sumie niewiele, a te 0,8 na mojej wadze to jest 957, pamiętajcie, 957, wersja udarowa z akumulatorem kilo 12, a według mojej wagi równo kilogram. Także w katalogu bardzo się różnią ciężarem, a w rzeczywistości to jest dosłownie ile? 957, 43 gramy, czyli prawie nic. I teraz tak, wersja bezudarowa, to co pamiętacie z filmu o niej, no oczywiście zdejmujemy futerko i w tej chwili jest ono bardzo króciutka. Tutaj się nakręca taką nakrętkę, żeby chronić gwint. Jest ona w tym momencie bardzo króciutka, no bo nie ma futerka, no proste chyba. Futerko jest jednakowe. Ja w filmie o futerku tam sam siebie dopytywałem, jaka jest różnica w futerku bezudarowym i udarowym, ponieważ producent odróżnia futerka, prawda? Natomiast te dwa futerka są moim zdaniem jednakowe, są jednakowo opisane, mają jednakowe gabaryty, no wszystko jest jednakowe. Także tak to wygląda. Teraz sprawa następna. Ciężar już wiecie. Sprawa następna. Ona jest dużo mniejsza, natomiast ten pierścień do regulacji momentu obrotowego jest, wydaje się, dość szeroki. I zobaczcie, on ma tam ileś. Nie będę czytał ileś, nawet nie włączyłem suwmiarki. Ma tam ileś. A teraz zobaczcie ten pierścień. Ten pierścień jest smuklejszy. On ma prawie 5 mm mniejszą średnicę niż ten. Więc mamy to urządzenie niby krótsze, natomiast tutaj mamy 5 mm szerzej.
Tutaj wężej. I teraz tak, dopóki nie miałem wersji udarowej, bardzo chętnie pracowałem tą wiertarką-wkrętareczką. Natomiast sporo się zmieniło w momencie, jak stałem się posiadaczem wersji udarowej. Ciężarowo naprawdę jest to to samo, wagowo, ciężarowo. Wagowo jest to to samo, natomiast mam tutaj kilka rzeczy, które mi się bardzo spodobały w tej wkrętareczce, a mianowicie oddzielny pierścień do zmiany trybu pracy. Mogę albo wiercić z udarem, albo wiercić zwyczajnie, albo wkręcać. I tutaj sobie na pierścieniu regulacji momentu obrotowego coś tam ustawiam i w zależności od tego, czy mam bity, to sobie wkręcam z jakimś tam momentem obrotowym, a jak przekręcę na wiercenie jednym ruchem, to już tutaj nic nie zmieniam, tylko normalnie wiercę, potem sobie przekręcam. Także no, fajne, uniwersalne rozwiązanie, bo w wersji bezudarowej no kręcę. <laughs> Albo mam jakiś tam moment obrotowy obrany, albo muszę przekręcić na wiercenie, żeby coś tam powiercić i potem z powrotem muszę wracać. Więc to, co zyskujemy na szybkiej zmianie bita, z wiertła na bit, no to tracimy na te zmienianie momentu obrotowego. Sprawa najważniejsza, jeżeli chodzi o różnicę, to udar. No mamy tutaj pokrętło, które możemy ustawić w tryb pracy udarowej, ale pamiętajmy, że jest to udar mechaniczny, no, czyli mało efektywny. Dlatego nie wiem, czy nie lepiej mieć pod siedzeniem jakąś zwykłą, niewielką wiertarkę w sumie udarową i zrobić te kilka dziur w betonie, czy udawać, że ma się wkrętarkę z trybem udaru. Nie wiem, ja dbam o swoje urządzenia i raczej wtedy, kiedy wiem, że coś jest twardego, to używam dedykowanych urządzeń. Natomiast tego udaru raz użyłem, ten udar raz użyłem. Słuchajcie, byłem na jakiejś tam usłudze, gdzie musiałem powiesić w grubej terakocie, w twardej terakocie jakieś tam rzeczy w łazience i nie mogłem się wkręcić wiertłem harpunowym w tą emalię. Była za gruba, więc wsadziłem wiertło w tą wkrętareczkę i kilka razy użyłem udaru. Wiertło się wbiło w tą twardą emalię i potem już normalnie wykończyłem otwór, nie używając udaru.
No niewielki udar też się przydaje wtedy, kiedy nie chcesz klientowi coś za bardzo napsuć czegoś, dlatego że no wszyscy wiedzą, że udar pneumatyczny no sieje spustoszenie. Natomiast taki mechaniczny, no coś tam popuka, popuka, jakąś tam dziurkę zrobi, może dłużej to będzie trwało. Natomiast zniszczenia są znacznie mniejsze. I teraz tak, mam te obie wiertareczki, wkrętareczki. Do momentu jak nie miałem tej, tą bardzo, bardzo chętnie brałem ze sobą do pracy. Chociaż powiem Wam szczerze, że ergonomia pracy no nie zachwyca mnie. Niby to Metabo, ale mnie nie zachwyca. Ja mam krótkie palce i naprawdę zobaczcie, mi jest, no, ciężko mi jest objąć tą rękojeść moimi palcami. No łapałem się na tym, że ten komfort pracy, pomimo, że jest to fajne urządzenie, to ten komfort pracy jest jakiś taki sobie. No oczywiście wiem, że chodzi tutaj o akumulator potężny, który jest w rękojeści, no ale ja uważam, że chwyt nie jest komfortowy. Nie jest komfortowy. No i dobra, woziłem tą, kupiłem tą i się okazało, że usługi wolę świadczyć jeżdżąc z tą wkrętarką, a nie z tą. Dlaczego? Dlatego właśnie, że jest ona bardziej uniwersalna. Mogę wiercić, mogę wkręcać i mogę no właśnie tą terakotę czy tam glazurę twardą lekko nakruszyć tym młotkiem. A tutaj tym? A tutaj tym to ja sobie nic nie mogę. Chwalę się, że ona jest krótsza, natomiast 3 lata, no i może z raz zauważyłem, że no fajnie, że mam krótką wkrętarkę. Może z raz, ze dwa razy, nie wiem. Mało, mało, mało. Natomiast tą zabieram, żeby ją przewietrzyć w sumie w momencie, jak jadę na usługę, gdzie wiem, czego się spodziewać. Jak wiem, że nie będzie trzeba kombinować coś z jakimś tam udarem czy tam czymś, to przewietrzam sobie tą wkrętareczkę. Rozdzielnię elektryczną zamocować, no biały montaż zrobić, ona jest lżejsza, bez futra, które waży ponad 100 gram, no to ona jest lżejsza jednak od tej. Więc, a przy białym montażu powiedzmy 100 punktów, no jest trochę chodzenia i te 100 gram razy 100 punktów daje no już ładnych parę kilogramów do przeniesienia.
Dlatego ja mam dwie, mogę sobie wybierać. Natomiast gdybym w tej chwili, po obejrzeniu tego filmu, miał się zdecydować, którą wersję wybrać, to zdecydowanie wziąłbym wersję udarową. Jest bardziej uniwersalna. I mimo że nas producent straszy tym, że jest o ile, o 200, o prawie 300 gram cięższa od wersji tej, no to to jest nieprawda, bo tutaj odkręcili to futerko, już mieli ponad 100 gram i taka to zabawa. Jak chcesz mieć normalną wkrętarkę, to i tak to futerko nosisz dokręcone. Także jeżeli ktoś jeszcze nie wie, którą wersję wybrać, no to niech przemyśli sprawę, bo moim zdaniem bardziej będzie się cieszył z tego urządzenia. No to tyle, no bo więcej nie będę przedłużał, bo to byłby drugi film. Także pozdrawiam, do następnego filmu.